Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku o trollu, któremu Platforma Obywatelska zapłaciła ponad 300 tysięcy złotych. Dobrze, więc o co w tym wszystkim chodzi i czemu ten materiał jest dzisiaj, a nie wczoraj? Jest dzisiaj, bo dałem szansę TVP, czy to jakoś skomentuje w wydaniu Wiadomości? Nie, we wczorajszym wydaniu Wiadomości 19:30 nie było nawet wzmianki o tym. O co chodzi? Jest takie konto na Twitterze jak Pablo Morales, które działało na korzyść Platformy Obywatelskiej. W kampanii wyborczej działało na niekorzyść Szymona Hołowni, a teraz jak wiemy, Szymon Hołownia jest w koalicji z Platformą Obywatelską i dziennikarze Wirtualnej Polski doszli do tego, że ten pan, który stoi za tym kontem, od Platformy Obywatelskiej przez tam parę lat dostał 305 tysięcy złotych jako analizy polityczne. Całkowitym przypadkiem konto Pablo Moralesa jest przeciwne CPK, ale to już taka wzmianka ode mnie. No i jeżeli, no to, że TVN się na ten temat nie wypowiedział, to jest dla każdego zrozumiałe. TVP się nie wypowiedziało, czyli ta cała kreacja czystej wody znowu idzie do, można tu wodę spuścić w klozecie. A my posłużymy się materiałem Telewizji Republika.
Kolejny skandal w Platformie Obywatelskiej. Chodzi o sprawę Pablo Moralesa, internetowego wulgarnego hejtera, który atakował głównie politycznych przeciwników PO. Partia miała mu suto płacić 305 tysięcy złotych, informuje Wirtualna Polska.
Rozumiecie? Dostać 305 tysięcy za tweety, które każdy pisze, normalny użytkownik. Szkoda, że mi nikt za moje głupoty, które czasami wypisuję na Twitterze, nikt nie płaci.
Podwładni Tuska zaprzeczają, że płacili za ataki na konkurencję, w tym Szymona Hołownię, ale policjanci wiary nie dają i mówią o kłamstwie. Kto kłamie wewnątrz koalicji 13 grudnia i to nie tylko w sprawie hejtera, w Sejmie sprawdzał dzisiaj Adrian Borecki.
Bartosz Kopania, ekspert do spraw PR-u, to oficjalnie, mniej oficjalnie Pablo Morales, internetowy agresor, w czerwcu ubiegłego roku poinformowało TVP Info.
Kto finansuje pana działalność na Twitterze?
Ale o co panu chodzi?
Pablo Morales.
Ale ja nie znam człowieka. To jest jakieś coś panowie dziwnego robić.
I to prawda, stare TVP miało rację, jakkolwiek to brzmi, tylko Republika nie pokazała całego tego materiału. Ja znalazłem ten cały materiał i mogę wam pokazać, co wtedy TVP, stare TVP znalazło.
Myślał, że w sieci jest anonimowy i chętnie z tego korzystał, atakując innych i siejąc mowę nienawiści. Okazało się, że znany internetowy hejter to doradca Platformy Obywatelskiej, autor pojęcia opozycja totalna. To wynik ustaleń Telewizji Polskiej i śledztwa pracującej przez kilka miesięcy nad tym tematem grupy walczących z językiem nienawiści internautów.
Agresja i mowa nienawiści to już stałe elementy towarzyszące środowisku Platformy Obywatelskiej.
Z Kalisza przyjechaliśmy, całym autokarem prawie pełnym, żeby wyrazić naszą nienawiść do PiSu.
Język nienawiści zwolenników Platformy Obywatelskiej jest obecny zarówno na takich spotkaniach, jak i w internecie. To, co łączy oba światy, to fakt, że mowy nienawiści nie potępiają politycy Platformy. Być może dlatego, że część hejterów to byli lub obecni współpracownicy PO.
Powiem wam brutalną prawdę, wiele partii politycznych ma takie farmy własnych trolli, którym normalnie płaci za to, żeby hejtowali przeciwników politycznych w internecie.
To użytkownik Twittera podpisujący się jako Pablo Morales, jak samo sobie pisze, jest rzemieślnikiem. Jego agresywne wpisy skłoniły polityków, działaczy sportowych i internautów do wezwania, by niejaki Morales ujawnił się. To ważne wezwanie, bo internauta, którego śledzi ponad 70 tysięcy osób, często publikuje hejterskie wpisy i informacje wprowadzające w błąd.
Zobaczcie, jak niektórym Pablo Morales zalazł za skórę, że były prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej oferuje bilety na mecz za to, kto zdemaskuje Pablo Moralesa.
Innym razem kolportuje nazistowskie treści. Także związkowców broniących swoich miejsc pracy i krytykujących Donalda Tuska porównuje do nazistów. W innym wpisie anonimowy z pozoru internauta porównuje dziennikarzy do działań ubecji w latach 40. i 50. Innym razem rzuca poważne insynuacje względem osób publicznych, mówiąc, że wróbelki ćwierkają. Hejterska aktywność tego użytkownika sprawiła, że grupa internautów postanowiła sprawdzić, kto stoi za pełnym wulgarnych treści kontem. Prace trwały kilka miesięcy, a w zidentyfikowaniu hejtera pomógł sam hejter.
Jesteś opłacanym trolem partii politycznej i w tym samym momencie, co wrzucasz na tego swojego trollowego Twittera, wrzucasz dokładnie ten sam mem o podobnej godzinie na swoje prywatne konto na Facebooku.
Bo zdjęcia, które publikował jako Pablo Morales, publikował dokładnie w tym samym czasie znany z obecności w mediach Bartosz K., jak z rzekomej stłuczki samochodowej. Po połączeniu wielu kropek okazało się, że Bartosz K. to syn byłego oficera Wojskowej Akademii Politycznej imienia Feliksa Dzierżyńskiego, w przeszłości m.in.
Dzień dobry, panie Bartoszu.
doradca wizerunkowy Platformy Obywatelskiej.
Panie Bartoszu, chciałem się zapytać, kto finansuje pana działalność na Twitterze?
Ale o co państwu chodzi?
No, chciałem się tylko zapytać, kto finansuje pana działalność na Twitterze?
Ale o co panu chodzi?
Pablo Morales.
Ale ja nie znam człowieka. To jest jakieś coś panowie dziwnego robicie.
Już w 2017 roku jeden z opozycyjnych tygodników pisał o bliskiej współpracy tego mężczyzny z Platformą Obywatelską. Według gazety to właśnie internetowy hejter miał wymyślić hasło „Opozycja totalna”. Oficjalnie pod nazwiskiem mężczyzna występuje jako specjalista od wizerunku i komentator w mediach. Z drugiej strony jego internetowe alter ego Pablo Morales to ogromny zbiór wulgarnych treści, mowy nienawiści i ataków.
Omawiane konto to jedno z największych kont pełnych internetowego hejtu i nie jest to pierwsza aktywność w sieci, której autorzy wykazują dziwną sympatię w stosunku do polityków Platformy Obywatelskiej.
No bo jest to skuteczna strategia polityczna i to na Twitterze najlepiej widać, jak niektóre partie polityczne mają takie dziwne, anonimowe konta, które działają na ich korzyść, bo jak wiemy, ludzie nie myślą samodzielnie, tylko lubią myśleć przez kogoś. Jeżeli ktoś im narzuci narrację i jeszcze ten użytkownik lubi tego trolla, no to wtedy łatwiej to zmanipulować swojego wyborcę na swoją korzyść.
W przeszłości, jak się okazało, także za hejterską stroną Sok z Buraka stał mężczyzna zatrudniany przez stołeczny ratusz oraz opłacany przez Platformę Obywatelską i prowadzony przez polityków tej formacji i Romana Giertycha. A wraz z aferą fakturową w inowrocławskim ratuszu wyszło na jaw, że w tamtejszym samorządzie działała farma trolli uderzająca w przeciwników Platformy Obywatelskiej i prezydenta Inowrocławia, prywatnie ojca senatora, a wcześniej posła PO.
No dobrze, to było tyle z archiwalnego materiału TVP Info i wracamy do Republiki.
To, że Kopania i Morales to jedna osoba, potwierdza teraz WP, informując, że hejter atakujący głównie politycznych przeciwników PO pobierał od Platformy Obywatelskiej wynagrodzenie. Faktury mówią o 305 tysiącach złotych.
Najpierw partia nie chciała udostępnić dokumentów, zasłaniając się brakiem dostępności. Gdy weszliśmy na ścieżkę sądową, faktury się odnalazły.
Kopania zaprzecza, że brał setki tysięcy złotych od partii Donalda Tuska za hejt. Co ciekawe, Pablo Moralesa, czyli konto prowadzone przez Kopanię, obserwują wpływowi politycy Platformy Obywatelskiej z Donaldem Tuskiem na czele, więc on czy Borys Budka i Marcin Kierwiński wiedzą, jakie treści propagował Kopania, którego opłacali.
Dlaczego pan obserwuje Pablo Moralesa na portalu X? Płacicie hejterowi 305 tysięcy? Potwierdza pan, zaprzecza? Panie ministrze.
Wiecie, obserwacja danego konta nie jest równoznaczna z tym, że ktoś kogoś popiera, że ktoś widzi wszystkie tweety tej osoby. Na przykład w przypadku Kierwińskiego obserwuje dokładnie 1001 osób, więc nie jest taka stuprocentowa szansa, że on go popiera, wyświetla, komentuje, lajkuje.
Dlaczego pan obserwuje Pablo Moralesa? Nie wstyd wam? 305 tysięcy WP donosi, że płaciliście zwykłemu hejterowi, który obraża ludzi na Twitterze. Też marszałka Hołownię, Lewicę Razem. No nie wstyd wam? Naprawdę, no marszałek Hołownia, Lewica Razem. Opłacaliście czy nie?
Pomimo
No tak, i najlepszym argumentem, żeby to odbić, jest to, a wy w TVP co robiliście? Nie bronię tutaj znowu TVP, bo robili co robili, no ale tutaj Borys Budka nie może się zasłaniać tym, że no w TVP Info też hejtowaliście.
ujawnionych faktur Tomasz Siemoniak zaprzecza, że PO opłacała internetowego agresora.
Platforma płaciła internetowym hejterom, tak czy nie?
W te zapewnienia nie wierzą nawet koalicjanci, którzy mówią wprost: Platforma kłamie.
Czy rzeczywiście Platforma opłacała?
No tak wynikało z faktur, które zostały ujawnione w trybie dostępu do informacji publicznej.
Poseł Żukowska nie pozostawia na Platformie suchej nitki.
To jest bardzo przykre, dlatego że to konto naprawdę pisało haniebne rzeczy na poziomie absolutnego rynsztoku wobec swoich konkurentów politycznych, swoich, czyli rozumianych jako konkurencja Platformy Obywatelskiej, no bo ta osoba była...
I Lewica, i Hołownia.
Tak, była opłacana z Platformy Obywatelskiej, no i to nie podniesie na pewno poziomu zaufania ani poziomu debaty publicznej. Mogę po prostu wyrazić rozczarowanie z tego tytułu, aczkolwiek, tak jak mówię, no, przypuszczenia były już od wielu lat.
I bardzo zrozumiały komentarz pani Żukowskiej, bo Platforma Obywatelska cały czas gra na to, żeby tą lewicę wchłonąć i właśnie takie hejt konta często krytykowały lewicę, chociaż są razem w koalicji i mają podobne poglądy.
Jak wskazują internauci, małżonka Bartosza Kopani, czyli Pablo Moralesa, w zeszłym tygodniu została rekomendowana na stanowisko w kolegium NIK.
Pani Agnieszka Rejmer-Kopania jest magistrem zarządzania i marketingu. Proponowana przeze mnie kandydatka spełnia wymagania ustawowe i wyraziła zgodę na objęcie tej funkcji.
Pablo
Nic mnie tak w polityce nie denerwuje jak nepotyzm, czyli wciąganie rodziny na wszystkie stanowiska i temu w kraju jest jak jest, bo nie rządzą nami specjaliści, tylko rodzina danego polityka.
Morales swój hejt skupiał głównie zarówno na politykach PiSu, jak i Szymonie Hołowni.
Szanowny panie marszałku, czy czuje się pan kretynem, idiotą, debilem, jak pisał Pablo Morales, który miał być opłacany przez Moralesa Donalda Tuska w ramach faktur? Bo to pana kolega z koalicji opłacał człowieka, który hejtował. Miał być pan płaczkiem, pajacem, różne inne epitety wobec pana padały.
No i co ja mogę panu powiedzieć? Znaczy uważam, że wydawanie 300 tysięcy złotych za coś, co państwo robią za darmo, no to jest jednak duża niegospodarność.
Można mieć różne zdanie o marszałku Hołowni, ale nie można mu na pewno odmówić ciętej riposty.
Na sejmowych korytarzach marszałkowi Hołowni do śmiechu już tak nie było.
Hejt, nienawiść i głupoty, które akurat z tego profilu lały się nie tylko pod moim adresem, to jest coś, co nie powinno mieć miejsca w debacie publicznej, bo to po prostu może doprowadzić z czasem do nieszczęścia.
Afera z Kopanią vel Moralesem to kolejny zgrzyt w rządowej koalicji. Tarcia są również o CPK i aborcję.
Mam już tego osobiście dość, że blokuje Hołownia z Kosiniakiem. Blokujecie panowie prawa kobiet.
Oglądałem wywiad, gdzie Robert Biedroń powiedział, że Donaldowi Tuskowi zależy na liberalizacji prawa aborcyjnego i na związkach partnerskich, a cały problem właśnie tkwi w trzeciej drodze.
Lewica zaatakowała trzecią drogę.
Marszałek Czarzasty kłamie?
Nic nie blokujemy. Naprawdę każda partia ma w tej sprawie swój pogląd i swój program.
Marszałek Hołownia nie gryzie się w język, mówiąc: Czarzasty kłamie.
Pan marszałek Czarzasty kłamie.
Wy widzicie, jak to zostało zmontowane? Nie wiem, jak to było, ale na pewno jest to wycięte. Było pan marszałek Czarzasty kłamie.
Pan marszałek Czarzasty kłamie.
Nie ma żadnego blokowania.
Ja myślę, że marszałek Hołownia blokuje.
Po co wam marszałek Hołownia zarzuca kłamstwo?
Ja tego nie wiem. Zalecam. Proszę, apeluję bardzo grzecznie, panie marszałku. Proszę skierować te projekty do pierwszego czytania. Będziemy o tym dyskutować, będziemy się spierać.
Tak, i tutaj poseł Trela ma rację, bo to, że marszałkowie Sejmu mogą nie wprowadzać do porządku obrad jakichś ustaw, jest ustawa, zebrała podpisy i powinna być procedowana, nieważne jaka ona jest.
Ja mogę mówić o pośle Treli, a poseł Trela znów powie o mnie. Ja już się w te łańcuszki argentyńsko-finansowo-polityczne nie chcę bawić. Natomiast chcę jasno powiedzieć, że myśmy od samego początku wiedzieli, że w tej sprawie się różnimy w koalicji.
To pokazuje, na jakich fundamentach jest zbudowana ta koalicja. Ona jest zbudowana na kłamstwie, tam nie ma przyjaźni, tam nie ma troski o państwo, tam nie ma chęci współpracy, są tylko stanowiska.
I właśnie te ministerialne stanowiska i związane z nimi pieniądze zdecydowanie bardziej łączą niż opłacany hejter czy sprawa aborcji. Adrian Borecki, Telewizja Republika.
Na początku filmu powiedziałem, że ta sprawa nie została poruszona w wiadomościach, za to została poruszona w jakimś innym programie i tutaj fragment, gdzie pani z Platformy Obywatelskiej została zapytana o Pablo Moralesa.
Za co Platforma płaciła panu Kopani?
Jak rozumiem, płaciła za doradztwo, za pomoc pewnie przy różnych eventach też w Platformy Obywatelskiej.
No bo oczywiście zarzut jest taki, że za te hejterskie komentarze w mediach społecznościowych.
Nie, Platforma Obywatelska nigdy nikomu nie płaciła i nie będzie płaciła za hejt.
Ale to w takim razie nie przeszkadzało wam to, że jeśli...
Ja nie znam tej twórczości i nie znam tych powiązań. Ja mogę tylko mówić o tym, że pan Kopania faktycznie
Ale twórczość ta w mediach społecznościowych jest powszechnie znana.
doradzał i wykonywał usługi na rzecz Platformy Obywatelskiej.
I to, że oprócz tego pisał obraźliwe wpisy, nie zgrzytało wam jakoś?
Historii tego konta. Ja się dowiedziałam o tym wczoraj z artykułu prasowego. Nikt nigdy w Platformie nie będzie nikomu płacił za hejt. Wręcz przeciwnie, to są rzeczywiście praktyki naganne.
A nie wie pani, na czym te analizy dokładnie polegały, politologiczne pana Kopani, które świadczył dla Platformy?
No to myślę, że to była przede wszystkim pomoc przy różnego rodzaju eventach, przy przygotowywaniu pewnie wystąpień, natomiast no szczegółów nie znam.
Platforma nie wiedziała, że pan Bartosz Kopania i Pablo Morales, ten użytkownik, on ma bardzo duże zasięgi, śledzi go ponad 100 tysięcy osób i właściwie każdy, kto jest w miarę aktywny na Twitterze, wcześniej, teraz na platformie X, musiał na te wpisy natrafić. Platforma nie wiedziała, że to jest jedna i ta sama osoba?
Myślę, że nikt nie wiedział. Ja też zresztą nie wiedziałam.
No i tutaj widzimy ordynarne kłamstwo, bo tożsamość Pablo Moralesa wypłynęła w poprzednim roku i szczerze wątpię, że polityk Platformy Obywatelskiej by o tym nie słyszał. Pominięcie tego tematu przez TVP nie było jeszcze aż takim wielkim występkiem jak wpadka w stosunku do Przemysława Wiplera, którą zrobiło wczoraj TVP i o tym zapraszam Was na kanał Brzózka TV. Link do tego filmu znajduje się w opisie, a także na ekranach końcowych tego filmu. Ja Wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!